Środa, dziewiątego lipca, Sebastian Będziński, dzień dobry, zapraszam na informacje. A dziś w serwisie między innymi o środkach, jakie pozyskał Zespół Szkół Ekonomicznych w Głogowie na zagraniczne praktyki dla uczniów oraz o podsumowaniu półrocza przez trenera głogowskiego klubu Karate Kyokushin. Powiatowy Urząd Pracy w Głogowie wprowadza nowe rozwiązanie skierowane do bezrobotnych. Pośredniak będzie przekazywał osobom bez zatrudnienia specjalne bony stażowe, szkoleniowe, zatrudnieniowe i na zasiedlenie. Na realizację bonów Powiatowy Urząd Pracy pozyskał z rezerwy Ministerstwa Pracy i Polityki Społecznej niemal czterysta dwanaście tysięcy złotych.
Te pieniądze są na pewnego rodzaju eksperyment. Otóż teraz osoba bezrobotna na aktywizację otrzyma od nas bon. Na tym bonie będą konkretne pieniądze, a więc na bonie stażowym będzie kwota dziesięć tysięcy złotych, na bonie szkoleniowym osoba bezrobotna będzie miała do dyspozycji cztery tysiące osiemset, bon na zatrudnienie to kwota dziewięć tysięcy osiemset i bon na zasiedlenie to kwota siedem tysięcy złotych. Można powiedzieć, że pieniądze są duże, bo to są duże pieniądze. I teraz od osoby bezrobotnej będzie zależało, jak ten bon będzie wykorzystany.
Osoba bezrobotna będzie musiała wykazać się kreatywnością, mobilnością i skutecznością, by jak najlepiej wykorzystać otrzymany bon.
Zobaczymy, jeżeli ten program się sprawdzi, jeżeli rzeczywiście osoby bezrobotne sobie w tym będą, z tym będą radziły, to będziemy pisali o kolejne pieniądze, pozyskiwali kolejne środki na aktywizację zawodową osób bezrobotnych, a oprócz tego oczywiście dalej będzie funkcjonowała aktywizacja zawodowa, która funkcjonowała, funkcjonowała na dotychczasowych zasadach.
Więcej o nowej ofercie pomocowej Powiatowego Urzędu Pracy w Głogowie wkrótce w specjalnym programie.